Ach, ach. No i gdzie są te diamenty? W końcu znajdę te diamenty? Hmm, no mam mapę skarbu, wiem gdzie jest skarb, ale... Wow, wow, to już są te diamenty! Jocie, ale wykopię wszystkie, będą wszystkie moje! Jocie, dobra, biorę ten diament, pierwszy mój diament, drugi mój diament, trzeci mój diament, wszystkie są moje. Ała, spadłem na dół.
Sąs- sąsiedzie.
O nie! Sąsiad? Sąsiad, ty tutaj też jesteś?
Co? Nie no, ja zbieram te diamenty szybko.
One są moje, oddawaj je! One są wszystkie moje! A zaraz cię uderzę!
Wszystkie są moje.
Uciekaj stąd, zaraz cię uderzę! Ała! Au! O nie, pożałujesz tego, one są moje, zostaw je w spokoju!
To jest w tej skrzynce. O nie! Ile diamentów!
Idę właśnie przygotowywać obiadek dla mojego dziadka. Dziadek przychodzi, ponieważ ma bardzo ważną wiadomość do przekazania, dlatego ja już nakrywam do stołu. Dzisiaj zrobiłem pyszne nóżki z kurczaka, dlatego na pewno tutaj dziadek będzie zachwycony z obiadku. Proszę bardzo, dziadku, już tutaj e, szykujemy. I jeszcze tak, jeszcze nie tylko nóżki z kurczaka, ale całego kurczaczka. Mmm, ale będzie zadowolony, aż, aż będą mu się uszy trzęsły, jak będzie to wcinał. Ja teraz sobie szybko podjem, a ja jestem sąsiad. Wi- O, co, coś słyszałem.
Halo? Puk, puk, jest kto tam?
O, czekajcie, kogoś słyszę. Czy to mój dziadek? Czy...
Synu!
Dziadku, halo?
O, cześć, wi- witam cię, witam cię bardzo serdecznie, sorry za spóźnienie.
O, witam.
No ale tak wolno szedłem, bo muszę tak z laską o lasce chodzić. Wiesz, jak to jest.
Wiem, dziadku, rozumiem, proszę wejść do środka, rozgość się, ja tutaj zamknę drzwi za tobą, spokojnie.
Wchodzę.
O, jejku, ty już jesteś taki stary, że, że chyba już ci nogi y, odmówiły posłuszeństwa.
Dzięki, dzięki. Wow. W krzyżu mi tak szczylo, że hopie.
Słuchaj, dziadku, proszę usiąść, bo słyszałem, że masz dla mnie ważną wiadomość. Proszę bardzo usiąść. Przygotowałem dla nas pyszne nóżki z kurczaka, e, jabłko oraz, e, no takie ciekawe rzeczy.
Wiesz co, ja upiekłem wczoraj ciasto jeszcze dla ciebie. Tutaj ci położyłem.
O, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziadku.
Zjem sobie tutaj.
Super, super. No dobra, dziadku, to zabierajmy się za jedzonko. Yy, właśnie ono jest bardzo pyszne i o co chodzi? W czym, w czym jest problem? Bo yy, tutaj zawitałeś do mnie, bo chciałeś mi coś powiedzieć, tak?
No tak, wiesz co, bo ja już jestem taki stary, że po prostu ja już nie mam siły, żeby y, realizować swoją pasję, którą całe życie realizowałem. I teraz chcę ci przekazać dzisiaj moją mapę skarbów.
Mapę z...
Którą całe życie, całe życie zbierałem.
O kurcze, naprawdę? Czyli, czyli dzisiaj będę odkrywać swój skarb? Będę, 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 będę naprawdę bogaty i tam jest prawdziwe diamenty?
Tak, to są diamenty, których ja nie zdołałem odkryć, ale ty to możesz zrobić. Za mnie.
Wow, super, wow, mapę, jocie, dziękuję.
Proszę.
Czyli ta mapa mnie doprowadzi właśnie do tego skarbu?
Tak, tak, tak. Oczywiście.
Czekaj, dziadku, o nie, przecież to sąsiad, sąsiad podsłuchuje mnie, szybko, ja cię...
Ale ja, ja tu tylko...
Ja nie, ja nie umiem biegać.
Ja tu, ja tu tylko sadzę rośliny. Patrz, jak sobie posadziłem.
Sąsiad!
Słucham.
Przyznaj się, podsłuchiwałeś naszą rozmowę. Dziadek przychodzi tutaj do mnie w odwiedziny, a ty tutaj przychodzisz i mnie podsłuchujesz.
Ale ja, ja nic nie podsłuchiwałem. Ja tutaj piękne różyczki ci posadziłem przed placem.
A czy prosiłem cię o to?
Popatrz.
Dziadek o nas podsłuchiwał. Dobra, co słyszałeś? Mów.
Nic nie słyszałem. Myślałem, że wpadnę do was na te ciasto, które dziadek upiekł, ale nic nie słyszałem.
Hmm, dziadku, no dobra, nie wiem, nie wiem, chodź może, wyjdziemy, wyjdziemy. Idź sobie, sąsiad, do siebie lepiej, ty u siebie sadź te kwiatki, a nie.
To, to... Och, sąsiedzie, niech pan nie skacze tak wysoko, bo...
Synu, synu, nie skacz tak wysoko, bo sobie nogi połamiesz.
Och.
Dobra, dziadku, słuchaj, on nie może nas podsłuchiwać. Chodź, zdenerwował mnie ten sąsiad, chodź, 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 mam plan, mam...
Czekaj, czekaj na mnie.
A, zapomniałem, dziadku, że ty ledwo co się ruszasz. Dobra, słuchaj, wiem co, bo mam tu pewne, zobacz, mam tu plastiki ogólnie jakieś, y, zdobyłem y, z, z, ze śmietnika wyjąłem w ogóle, patrz. I specjalnie, żeby sąsiadowi zrobić psikusa, zapakuję to mu w prezent.
Ohoho.
Tu mam taki prezent, uwaga, dobra, zapakuję to w prezent i zapakuję i zadzwonimy y, dzwonkiem i on, on właśnie to będzie otwierał ten prezent przy nas. Zobaczymy, jak co zrobi, co?
No dobra, no ja już jestem za stary na takie rzeczy, no ale okej.
Dobra, chodź, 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 szybko, szybko, szybko. Sąsiad mnie denerwuje, nas podsłuchuje. A co do tego skarbu, to zaraz ten, yy, to zaraz, zaraz omówimy. Czekaj, zostawiam tutaj.
Ja sobie na ławeczce tu usiądę.
Pre... Czekaj, sąsiad czy to słyszy? Już dzwonię dzwonkiem, a on... A on, dobra, jeszcze raz zadzwonię. O, chyba słyszy, chyba słyszy. Dobra, dziadek, ukrywaj się, ukrywaj się, zobaczymy jego reakcję.
Chyba słyszy. Dobra.
To tam? Hm. Nic, zapewne sąsiad sobie robi jaja z sąsiada. Och. Uuu, a co to za prezencik do mnie? A wy co tutaj...
Chyba się skusił.
No nie! Ktoś mi przyniósł plastik i zużyty plastik. No nie wierzę. Zapewne to ten sąsiad. Och, ale tego so...
Haha, sąsiad, strollowany zostałeś, masz za to podsłuchiwanie.
Ho,
Nie ma podsłuchiwania, nie będziesz nas podsłuchiwał, za karę masz trolla.
Ale... Jakie podsłuchi... Jakie podsłuchiwanie? No...
A bierz sąsiad ten plastik i...
A w ogóle to, to święta pomyliłeś, co tu widzę, że masz tutaj ozdoby świąteczne, o Jezu, sąsiad. Dobra, dziadku, chodź, bo musisz mi powiedzieć więcej, y, y, to co mówiłeś.
Sąs...
Y, dobra, sąsiad, cześć, słuchaj, o co skarb? Ty, czyli ta mapa prowadzi do skarbu, tak? I, i słuchaj, mam kogoś wziąć na tą wyprawę do tego, sk- po ten skarb?
Tak. Najlepiej niech ci pomoże twój syn. Jak z dziada, pradziada mi pomagałeś ty, teraz ty pójdziesz ze swoim synem.
Dobrze, dziadku, słuchaj, ja się biorę, y, znajdę ten skarb, tylko żeby sąsiad nic nie słyszał, bo jak sąsiad to wszystko słyszał, to mamy przekichane.
On to na pewno wszystko słyszy.
Dobra, słuchaj, dobra, to ja wsiadam, tankuję już autko, bo tutaj wziąłem, zapomniałem benzyny.
Dobra, to ja zmykam, synu, synu.
Tak?
To ja już idę do domu swojego.
Dobra, to leć, dziadku, dziękuję za cenne informacje i zaraz z, z twoim wnuczkiem pójdziemy znaleźć ten skarb.
No. Dobra, okej, cześć.
Cześć, cześć! Dobra, szybko idę po benzynę. Kurczę, ten sąsiad mnie denerwuje, słuchajcie, ale mam ciekawą informację, ponieważ yy, idziemy szukać skarbu, tak, pewnie pójdziemy do jakiejś kopalni i znajdziemy ten skarb. Sąsiad nie będzie pierwszy, na pewno, na pewno nie znajdzie go, słuchajcie. Yy, jeśli chcecie ze mną... Wow, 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 jestem taki silny, że uniosłem ten, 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 ten wózek. Wow, dobra, słuchajcie, zatankuję to. A jeśli chcecie razem ze mną pójść od, odzyskać ten skarb i, i właśnie pójść do kopalni tajnej diamentów, to napiszcie w komentarzu diament, a przypnę wam serduszko oraz jeśli tego nie zrobiłeś, subskrybuj kanał z dzwoneczkiem, no i obowiązkowo kliknij łapeczkę w górę, bo jeśli zdobędziecie na przykład osiem tysięcy łapeczek w górę, to na pewno zdobędziemy ten skarb i to wy się przyczynicie do znalezienia tego skarbu, dlatego ja tu już tankuję autko. Dobra, tutaj gdzieś zaraz powinien być mój, mój, mój synek, bo gdzieś tutaj on na pewno jest. Dobra, o nie, deszcz zaczął padać. Ja już tutaj ładuję furę, wsiadam do auta, no i, no i jadę, czy idę, idę zobaczyć, gdzie jest... Sąsiedzie, sąsiedzie, co ty tam robisz?
A sąsiedzie, nie mogę sobie posiedzieć na deszczu?
No dobra, możesz sobie posiedzieć. Ja ogólnie jestem z cukru i dlatego widzisz, sąsiad, mam, mam takie autko z, z, z daszkiem.
Cześć tato!
A ja sobie...
Cześć tato! Ła, ła, przyjechaliśmy.
O, ojejku, synku, witam cię. O, co tam u ciebie słychać? Chodź, wsiadaj, mam dla ciebie...
Wszystko w porządku, ale ja słyszałem od dziadka, że mamy gdzieś tam lecieć na jakąś ekspedycję.
Jaką ekspedycję? Ale o co chodzi? O czym ci dziadek mówił?
No o, że mamy coś kopać, jakieś, jakieś skarby szukać.
Cicho, cicho! Sąsiad znów podsłuchuje. Chodź, siadaj.
Ach, tu jest sąsiad, to ja siadam.
A co? Sąsiedzie, ja sobie figi jem, no zapraszam na figę.
Dobra, sąsiad, słuchaj, my teraz czasu nie mamy.
Dzień dobry.
Weź, wy, y, o, weź, weź ogólnie y, y, spowoduj, żeby ta pogoda przestała padać, a ja idę po prostu na wyprawę z, z moim synkiem.
Dobry. Dobrze, sąsiedzie, to powodzenia, życzę miłego dnia.
No powodzenia, powodzenia. Słuchaj, synu, jest sprawa, możemy być bardzo bogaci yy, i to może być przy, przyczynowo, przyczyno, przyczyną tego, że dziadek nam powiedział, gdzie jest skarb, wiesz?
Naprawdę?
Naprawdę, dowiemy się, gdzie jest skarb. Ten skarb jest gdzieś ukryty w kopalni, tak się dowiedziałem. I słuchaj, e, chciałbyś ze mną po- pomóc mi szukać tego skarbu?
No oczywiście, tato, no przecież.
Zobacz, mam tutaj taką mapę. Dziadek mi mówił, że mam się kierować gdzieś do kanionu. Hmm, gdzie teraz dalej? Jak myślisz? Pamiętasz, bawiłeś się ze swoimi kumplami gdzieś obok jakiegoś kanionu? Gdzie jest ten kanion?
Ja się bawiłem ostatnio koło takiej rzeki i właśnie tam była taka dziura i to jest chyba kanion, nie?
No, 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 no tak, no to jest kanion, no ale gdzie, gdzie się bawiłeś?
No to gdzieś, to jest gdzieś tutaj.
To jest gdzieś tutaj. Mapa też mi gdzieś wskazuje tutaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, widzę chyba, widzę chyba to tutaj. Y, synu, synu, tutaj jest jakiś w ogóle...
O!
Jest kanion. Ty to tutaj mieliśmy być.
O jest, jesteśmy, tato!
Jest. To jest tutaj. Gdzieś tutaj skryje się ten skarb.
Ale ci, cicho, bo pan sąsiad będzie słyszał.
Dobra, sąsiad niech lepiej nic nie słyszy. Tu są jakieś wrota. Dobra, to zejdźmy poniżej kanionu. Czekaj, synu, ja to podkręcę. O, o, dobra, są wrota.
Otwórz to, bo jesteś taki silny.
Schodźmy na dół, schodźmy na dół, bo tam jest na pewno skarb. Te diamenty.
Ale ja się trochę boję, tato. Łap mnie tam na dole.
Dobra, łap, łapię cię, no dawaj, skacz, skacz, synu.
O, idę, idę.
O, o, mam cię, dobra, całe szczęście.
O, jestem.
W ogóle czemu ty trzymasz cegłę w, w tym? Coś zabrałeś sąsiadowi cegłę z budowy?
No bo się, z kolegami się bawiłem tutaj, rzucałem się kamieniami z nimi i tak. O, właśnie.
O, uważaj, bo komuś na głowę tam trafisz. Co tam w ogóle jest? Jakieś dziwne rzeczy tam są.
Wow!
Jo, ty.
Namiot?
Czekaj, no namiot, właśnie tam tak jakby ktoś był, ale czekaj, chwilę, zaraz zejdziemy na dół, zaraz zejdziemy na dół. Synu, tutaj jest przejście na dół, chodź, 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 idziemy, tutaj jest kolejna wro- wrota na dół. Ja, nie boisz się ze mną tutaj podróżować, ale bądź silny.
Nie. Nic, niczego się nie boję.
Całe szczęście. Y, y, a jak tam w ogóle y, zabawy ze znajomymi? Wow, widzisz to? Widzisz, co tam jest?
Wow. Co to jest, tato?
Uważaj, nie wywróć się, bo tu są cienkie, e, cienkie gałęzie, można się szybko zwalić na dół. Tu jest strój! To jest strój kapitana Ameryki, z tego co dobrze widzę. O jacie!
Wow!
Jacie! Synu, czy ty to widzisz?
Ja ci.
Patrz co ja, jak ja wyglądam!
Ale masz tarczę, tato.
No fajną, co? Dlatego uważaj, bo ja potrafię normalnie rzucać tą tarczą, tylko teraz ogólnie patrz. Ua! Widzisz?
Wow! Prawie dostałem z niej.
No, uważaj, synu, dobra, e, tutaj nie tracimy czasu. Gdzie jest zejście na dół? Hmm, poczekaj, tutaj gdzieś powinna być jakaś winda. Rozglądnijmy się, rozglądnijmy się, tutaj jest jakieś zejście. Winda, opuszczona winda, chodź tu, synu, sprawdzimy, czy ona jest dobra. Jak myślisz?
No, na czerwono jest tam zaświecone.
Świeci się na czerwono. Dobra, to tutaj nie zejdziemy. Zejdźmy e, e, systemem awaryjnym tutaj tędy i może tutaj nas doprowadzi właśnie e, do, do skarbu tego. Ja cię, synu, tutaj jest normalnie...
Czekaj na mnie!
O, jestem.
Wow, dobra, ściągam to, ściągam ten kask. Ty, zobacz ten, zobacz ten namiot tutaj. Ten namiot tu jest tak, jakby ktoś mieszkał.
Uhuhu, ja se tam wejdę.
Ja, ale poczekaj, tam coś dziwnego jest. Zobacz, zobacz na wprost tego, tego.
Gdzie? Widzę.
Co to jest? Odsuń się, odsuń się, synu, tam może być coś niebezpiecznego. Tak jakby ktoś się tam kopał.
Coś zaraz wybuchnie może.
O kurczę, kto to jest?
To jest sąsiad, tato.
Sąsiad, co ty tutaj robisz?
Sąsi...
O nie, pożałujesz tego. Już ściągam tą zbroję, zobacz, to ja.
Som... Czy, czy ty jesteś... Czy ty byłeś kapitanem Ameryką? Co?
Tak, byłem kapitanem Ameryką, ale teraz... Po...
Ej, nie bijcie się, nie bijcie się.
Ała, czekaj, czekaj.
Masz sfigi.
Sąsiad, sąsiad.
Mam mało serduszek, mam mało serduszek, dwa i pół serduszka.
Nie bij mojego taty.
Ała.
Sąsiad, daj coś do jedzenia.
Młody, odejdź! Mam figi.
Ja mam ciasto.
O, dobra, to
Ja mam figi.
Od dziadka jeszcze.
daj ciasto, daj ciasto. Y, słuchaj, sąsiad, ale mnie teraz zdenerwowałeś. Mówiłeś, że mnie nie podsłuchiwałeś, tak? A już wiesz wszystko o tym skarbie?
Ale... E, e, som, sąsiedzie. Jeszcze raz mnie pan tutaj uderzy. Sąsiedzie. To...
Już wszystko wiesz o tym skarbie, dobra,
Ej, nie bijcie
W jakim
przyznaj się.
się.
skarbie?
Dobra, kurczę, y, y, po co tutaj byłeś i skąd wiesz o, o to, że mam mapę?
Jest jakiś skarb? Bo przyszedłem sobie normalnie do kopa...
Pożałujesz tego, o nie.
Do kop...
To nie, nie powiesz nawet słowa, nie pozwolę ci. Tutaj krytykala ci daję, critical attack.
Sąsiedzie!
Ała, ała, o nie.
Dobra, ja idę do mamy poskarżyć się, że mi bije się mój tata z sąsiadem. Bo już tego nie umiem wytrzymać.
Synku, no. No synku, no kurczę, no, ale no nie umiem z tym sąsiadem, on mnie podsłuchuje. Dobra, ja idę szukać tego skarbu sam.
Dobra, idę. Cześć.
Cześć, cześć synu, słuchaj, nie wiem, czy ty dasz radę tutaj.
Do widzenia.
Ej, dobra, sąsiad, idź stąd, bo ja już nie chcę na ciebie patrzeć normalnie.
A sąsiedzie, kurde.
Sąsiad, dobra, żartuję, chodź, może jakoś się dogadamy, y, ale ja z tobą y, dzielić się zarobkami nie będę, także niech sąsiad wie tylko, y, że, że ogólnie...
No.
Y, co to jest? Tutaj jest coś, jakaś tabliczka. Zniszcz. Zniszcz? A nie, to jest zniszcz w drugą stronę.
Znicz. Znicz.
Zniszcz. Zniszcz. Ścianę. Z dru- od drugiej strony się to czyta, widzisz, sąsiad?
No właśnie widzę, tutaj lusterko trzeba, bo to jest odbicie lustrzane tak jakby.
Z, N, I, Sz, czy, Si, C, I, A. Zniszcz ścianę, sąsiad, niszcz tą ścianę szybko!
No to, to, to niszczymy, uwaga.
Dobra.
O nie, sąsiedzie!
O nie, nie!
Pomocy!
O nie! Szybko atakujmy go! To jest jakiś silverfish dziwny!
Już.
O kurcze!
No.
O, o nie, robaki!
O nie, więcej z...
Więcej robaków!
Sąsiedzie, uciekamy!
O kurcze! Sąsiad, ratunku!
Uciekaj, sąsiedzie!
Pomocy! Ja mam tutaj mało serduszek, muszę szybko uciekać! O nie! O nie, szybko, szybko! Sąsiad, dasz radę sam?
No, ciężko jest, umieram już prawie.
Kurczę, ja mam tą, ja mam tą y, Kapitana Amerykę, y, tą... Y, jak się tym strzela?
A ja mam... Sąsiedzie, chwila, uwaga! Bo...
Atakuj ich! Atakuj ich, dobrze sąsiad! Dawaj, dawaj! Dobrze załatwisz ich! Ty jaki tu masz superowy laserek!
E, ty, bo już za chwileczkę umrę. Musimy do góry.
O ja, szybko! Szybko, atakuj go, atakuj ich! Atakuj ich! Atakuj ich!
Ostatni został.
Ty, on mnie atakuje, to dawaj go załatw za to, że, że na mnie się rzuca. Na mnie się rzuca, dobra.
Dobra.
Jest, udało się.
Bezpiecznie jest. I co by sąsiad beze mnie zrobił?
No dobra, w sumie racja, kurczę, sąsiad, muszę ci przyznać teraz e, prawdę, no, e, co prawda to prawda, ale żeby podsłuchiwać e, w moim domu mnie, jak z dziadkiem rozmawiam, to jest po prostu skandal.
A sąsiedzie nie pod... Co to tam jest?
Ty, to jest jakiś groźny, groźny, groźne stworzenie. Ej, a jak się rzuca tą tarczą? Weź spróbuj rzucić tą tarczą.
To weź tą, weź ten yy, pistolet, tutaj już ci rzucam.
Ty, a masz może jeszcze jakąś figę do jedzenia, bo potrzebuję jeszcze coś do jedzenia, bo mam strasznie mało serduszek. Czekaj, zaatakuję go może. <gasps> O kurczę, zaatakowałem go.
A ja, ja go rzucę tą. O nie, chyba się zdenerwował.
Wow! Ty umiesz normalnie rzucać tą tarczą, jesteś kapitanem Ameryką.
O!
Jest! Udało nam się go załatwić.
Ale pięknie. Ale musimy bezpiecznie.
Super. Tak, dobra, co my tutaj mamy? Gdzie jest ten skarb? Szukamy skarbu. Dobra, zobaczę tutaj na tą mapę. Aha, w dobrym kierunku uderzamy. Jesteśmy już na tym kanionie. Okej, dobra, wszystko jasne, wszystko jasne. W dobrym kierunku, najważniejsze, że w dobrym kierunku. Co tutaj jest?
Sąsiedzie! Kolejne te, kolejne leżą
Tarcza kolejna.
tarcze.
O ja, dobra, to ja ją biorę. Sąsiad, jak ty rzucasz tą tarczą?
To weź. E, n, trzeba ten kucnąć i y, y, tak jakbyś chciał uderzyć kogoś.
A, jak uderzyć, ja cały czas klikałem. <gasps> Jo! Dobre to jest, dobre to jest. Ty, a co to jest? To jest coś podejrzane, czekaj.
No, sąsiedzie... O nie.
O kurcze. O kurcze. Jak, jak, jak my to przyjdziemy?
Sąsiedzie... Ma, masz tą mapę? No właśnie, gdzie mamy iść? Sprawdź tą mapę i czy pójdziemy tam. Ja chyba już odkry...
Dobra, sąsiad, idź sprawdź, czy tam wszystko jest okej.
Czemu ja? Dobra.
No, z tego powodu, że ty, bo, bo ty tak naprawdę, słuchaj, y, tu jesteś y, niepotrzebny.
No, sąsiedzie, ja to zrobię, bo ja zdobędę ten skarb i nie będę się dzielić sąsiadem tym skarbem.
Oż ty, pożałujesz tego, sąsiad, pożałujesz tego. Dawaj, leć tam zobaczyć, czy tam nic nie ma, bo ja nie będę poświęcał swojego <laughs> życia. Ty poświęć swoje życie.
Będę mieć skarb.
Jo! To jest niebezpieczne, co tam jest w ogóle? Tam jest jakaś lawa, tam jest...
<gasps> Sąsiedzie, mamy skarb!
Jak mamy skarb? Tam już jest skarb?
No, zapraszam, możesz przyjść tu do mnie. Nie no, sąsiedzie, nic nie ma.
O nie, no dobra, sąsiad, słuchaj, no dawaj. Jak to nic nie ma, to mnie wrabiałeś?
Mo- ty, możesz doskoczyć tu do mnie, bo mi smutno samemu.
Nie, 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 ja z tobą nie będę skakać, jeśli ty mnie tak w bambuko robisz, to, to wiesz co? To siema, to ja z tobą nie marnuję już czasu, sam tutaj zostaniesz, zaraz cię strzelę tutaj z tego, a sąsiad, a masz ty dostaniesz, dostaniesz z tego, z pistoleciku, uciekaj szybko.
Sąsiedzie! Bo...
Ups,
To lawa, kurde.
Sąsiad, słuchaj, dobra, weź tutaj, chodź zaraz ze mną, to samo zrób co wcześniej. Ja cię, ja tu widzę jakieś szkielety, ja tu widzę to wszystko. Tutaj wcześniej się chcieli dostać ludzie. O kurczę, my jesteśmy w tarapatach. Chodź tu, sąsiad, weź, weź, weź tutaj przyjdź. Bo tu jest niebezpiecznie, ja się sam boję tutaj być.
Już idę, sąsiedzie, już idę do ciebie.
No, o nie, tam jest jakiś dwugłowy, głowy dziwny golem. Patrzy się jedną głową na mnie, dwoma głowami. Czego chcesz ode mnie? Ja tu, ja tu, nie no, ja się boję, ja się boję, odsunę się. Sąsiad, idziesz tutaj?
No właśnie, ten szkielet mnie za nogę chwycił.
O nie, uważaj, tu jest groźniejsze stworzenie. Słuchaj, dobra, w takim bądź razie, jeśli ty ze mną nie dotrzymujesz te tempa, to ja sobie tutaj wskakuję do swojego zielonego orangutana i wiesz co? Ty idź swoją drogą, ja idę sobie swoją drogą. Ała, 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 o nie, o nie, ten typek prawie mnie załatwił.
Sąsiedzie, co byś beze mnie zrobił? Wziąłem tylko tarczę i już go nie ma.
A, ty spryciulo, ty spryciulo, słuchaj, dobra, to w takim bądź razie ty sobie szukaj swojego skarbu, ja sobie znajdę swój skarb.
Dobrze, ja znajdę większy skarb i ci go wezmę sprzed nosa i zobaczymy, kto będzie bogatszym sąsiadem.
A daj kilof, daj kilof sąsiedzie, bo jeszcze zapomniałem kilofu, jak możesz, daj kilofek. Okej, dobra.
Och, sąsiedzie. Oj, oj, oj.
Dobra, ja już wiem, ja już wiem, co ty by, co ja bym bez ciebie zrobił, ale dobra, idę. Kurczę, ten sąsiad mnie denerwuje, słuchajcie, yy, on, on naprawdę, no myśli, że skarb będzie dla niego, jak skarb będzie mój, skarb naprawdę będzie mój. O, coś tu widzę, jakiś diament. O kurczę, czekajcie, muszę najpierw wykopać tą pajęczynę, ale chwila, no co tu, co tu może być? Czy to już, czy to jest już ten skarb? Kurczę, diamentem mam jakiś miecz? Nie mam jakiegoś miecza, dobra, kopię to szybko, szybko, szybko. O, o, udało się, o, udało się, kolejny. Dobra, biorę diament. Ja cię, zobaczcie tylko na to. Czy to jest ten skarb, o którym była mowa? O kurczę, zobaczcie tylko, ile tu jest diamentów, ile tego wszystkiego. Jestem bogaty, a sąsiad, dobrze, że sąsiad poszedł w drugim kierunku. O nie.
Mm, mm, mm.
O, o nie, sąsiad, to moja kopalnia, zostaw tą kopalnię.
<gasps> Ile dia... Sąsiedzie, co ty tu znowu robisz?
O nie, sąsiad, zostaw, zostaw tą kopalnię, powiedziałem, to będzie moi, moi, moje wszystkie diamenty będą.
To jest... To jest moje, już to kopię. To jest wszystko moje, sąsiedzie.
O nie, tutaj jest tyle potworów, tyle osób chroni tego, tego, ale nie pozwolę ci, nie pozwolę ci, to będą moje. Kurczę, sąsiad, miałeś tutaj nie być, a to wszystko przez to, że mnie podsłuchiwałeś, jak z dziadkiem rozmawiałem.
Nie podsłuchiwałem cię, tylko kwiatki sadziłem. Sąsiedzie, ja ci dam skilofa.
A masz ty, a masz ty, sąsiad, słuchaj, sąsiad, yy, o nie, ja, ja biorę to, ja biorę z tej skrzyni wszystko, co jest, co jest, co jest?
A co jest w tej skrzyni?
O kurczę, co to jest?
Sąsiedzie, no i zabrałeś mi to. Sąsiedzie, to było moje.
Ja cię, to są jakieś najcenniejsze przedmioty. Ja cię, ale jestem bogaty. Dobra, sąsiad, słuchaj, yy, nie owijając bawełnę, te diamenty będą moje, oddawaj je. Od...
Moje są. Są moje.
On... Nie, one są moje, one są moje, wszystkie będą moje, ja odnowię sobie dom i już nie będę mieszkać z tobą w jednym domu.
Moje są.
Są moje, wszystkie są moje. O nie.
Nie! O kurczę, pożałujesz tego, pożałujesz tego. A masz ty, wszystkie będą moje, już powiedziałem. Ile już masz diamentów zebranych?
Dokładnie dwadzieścia jeden.
Kurczę, ja dwadzieścia sześć, dobra, to cię gonię, gonię cię. Okej, dobra, uff, całe szczęście.
Ej, sąsiedzie.